To jest to, czego potrzebujemy, żeby emeryci oddawali PO swoją 14. emeryturę. Mnie po prostu jest przykro, jak widzę kobietę, której ciężko jest mi nie widzieć w tym momencie jako wykorzystywaną, nie?
Słuchajcie, jestem u pani Grażyny w Gdyni. Pani Grażyna mnie ogromnie wzruszyła, bo postanowiła przekazać swoją 14. emeryturę na wsparcie kampanii wyborczej. Pani Grażyno, przede wszystkim bardzo dziękuję, ale też się zastanawiam, jak to się stało. Dlaczego pani o tym pomyślała w ogóle?
Po pierwsze to proszę mi nie dziękować, bo nie ma Pani za co dziękować. To traktuję jako swój obowiązek wobec moich wnuków, wobec moich uczniów, tak? Bo paskudne jest to, co robi pan Kaczyński, jego rząd. Ta próba przekupywania ludzi, traktowania, właściwie odczłowieczania nas, uważam, tak? Bo pewnie uważają, że wszystkich można kupić. Nie pozwalają nam na to, żebyśmy samodzielnie podejmowali decyzje, żebyśmy się rozwijali, nie dbają no właściwie o nic i życzę Wam po prostu, zrobiłabym wszystko, żebyście wygrali, żebyśmy wygrali, tak? I żeby dla moich wnuków, dla moich uczniów w końcu nadeszły lepsze czasy.
Ja mimo wszystko podziękuję, także dziękuję bardzo i obiecuję, że zrobimy wszystko, żeby ta przyszłość pani wnuków była lepsza po prostu.
No to <laughs> nie, naprawdę nie ma. No, mam nadzieję, tak? Niekończącą się, nieustającą.
Dzięki. Dziękuję serdecznie.
To jest to, czego potrzebujemy, żeby emeryci oddawali PO swoją 14. emeryturę, nie? Jak patrzę na takie rzeczy, to mam takie poczucie, że oni naprawdę nie czują żadnego wstydu związanego z tym, że może nie powinni się chwalić, że są finansowani przez emerytów, nie? Tak, PO znowu odbiera Polakom emerytury. <laughs> Wymyśliło sobie nowy sposób. Nie, ale tak poważniej. Wiecie, ja rozumiem, można powiedzieć, o, to są jej pieniądze, może robić z tym, co chce. I sure, to są jej pieniądze i może robić z tym, co chce, nie? Ale jak w tym momencie, jak polityczka wchodzi i wyraźnie podkreśla, że to jest 14. emerytura, w ewidentny sposób ciśnie po tych takich punktach, które ma do odhaczenia z listy, to jest trochę żenada, nie? Na zasadzie, sorry mordo, ale jeżeli uważasz, że to jest ta rzecz, którą oczarujesz ludzi, to ja się nie dziwię, że jest tylu ludzi nieprzekonanych, bo ty mówisz tylko do tych, którzy już są przekonani, no. Trochę słabo się to prezentuje. Ja mam wrażenie, że PO wcale nie ma tak dużo pieniążków, jak się ludziom wydaje, że to jest w dużym stopniu kwestia tego, że PO PO nie ma tych struktur, które generują im pieniądze. PiS ich dość skutecznie wywalił z wielu miejsc, które generowały im pieniążki. PO teraz w widoczny sposób ma mniejszy budżet kampanijny. Natomiast to <laughs> niekoniecznie zmienia sytuację, w której oni mówią: o zobaczcie, emerytka nam pieniądze dała. <laughs> Bo to trochę cringe'uwa mordo. Puszczanie oczka do wyborców konfy przez PO przy ostatnich wyborach prezydenckich, pamiętam, ale jak to, przepraszam, jak to przy ostatnich? Przecież teraz to robią. Przecież w dość widoczny sposób teraz wiele punktów ich programu jest nastawionych na to, żeby pokazać, widzicie, my też możemy obiecać to, co konfa obiecuje. Tylko w bardziej zawoalowany i mniej chamsko bezpośredni sposób, ale no to się do tego sprowadza. Mnie po prostu jest przykro, jak widzę kobietę, której ciężko jest mi nie widzieć w tym momencie jako wykorzystywaną, nie? Ale czy ty myślisz, że Janda ma pieniądze? W sensie, no ona może sobie mieć ten teatr, ale to nie jest kopalnia pieniędzy. Ostatnio jeden kandydat okleił plakatem wyborczym informację o zgonach parafian, ale przepraszam, z PO gość? Czy wiecie, no z tą emerytką ewidentnie babka jest nauczycielką, tak? Bo ona powiedziała, że coś tam myśli o swoich uczniach. No mówię, no mnie się smutno zrobiło, no. Ale też nie, jakby nie dziwię się, bo PO jest bardzo, bardzo zamordystyczną partią. W związku z tym, czego się po nich więcej spodziewać, no. Może ona jest tą emerytowaną nauczycielką, co dla wyborczej mówiła, że jak ktoś za 10 zł nie chce pracować, to i zastanie będzie? Na pewno. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus Maria.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dostałem buzi.
To naprawdę niespodzianka.
Ja też w robocie, także Panie Donaldzie. Ja jestem w szoku. Bardzo miło. Podobno mogę baner powiesić. Bardzo proszę. I dzięki za pomoc, naprawdę. Wszystkiego dobrego.
Świetnie. Poczekajcie, zatańczmy.
Dzień dobry. Dostałem buzi.
To naprawdę niespodzianka.
Panie Donaldzie! A jakie piwerka tam stały w kracie? Czekajcie. Lechu i Tyskie i Warka. O nie, Lech. Znaczy, że tak naprawdę to Kaczyńskiego. Mordy, ale wy nie rozumiecie, to ma dużą szansę nie być ustawione. W sensie, sorry, ale ja byłem na marszu w Warszawie i podczas Pyrkonu był zlot Tuskojadów w Poznaniu. Jest naprawdę dużo ludzi, którzy tutaj buziaczki tu Donelowi i tego, i taki zachwyt są w stanie wygenerować. Ja myślę, że to raczej zadziałało w ten sposób, że oni objechali z 50 osób, szukając takich, które będą miały odpowiednio pozytywną reakcję, nie? Jak wyszło, że to zadziała na TikTokersie, to po prostu z tym poszli. Ujawnia konkrety Mateusza. Słuchajcie, tu widać, że Tusk jest poważny, bo nawet koszuli nie włożył w spodnie. Więc to są poważne sprawy.
Prawdziwe konkrety Mateusza Morawieckiego. Czytam. Obligacje skarbowe o wartości 4 403 140 zł. Dom o powierzchni około 150 m2, wartość 1 900 000 zł.
Jebany.
Mieszkanie o powierzchni 72,4 metra o wartości 1 100 000 zł. Dom o powierzchni 100 m2, warty razem z zabudowaniami i działką około 3,5 miliona złotych. Segment wartości 1 200 000 złotych, będący w połowie własnością Mateusza Morawieckiego. I działka rolna warta 200 tysięcy złotych. To jest zaledwie wierzchołek góry lodowej. To, co ukrył i przepisał na rodzinę, ujrzy światło dzienne, kiedy wygramy wybory.
Ale powiedział. Podtrzymywanie tej narracji o zemście najważniejsze. Uuu. Przejrzyj na oczy. Wyjdź z Matrixa. Jeb.
Przejrzyj na oczy. W ciągu 30 miesięcy wydano 250 tysięcy wiz migrantom z państw afrykańskich i azjatyckich.
Dobra.
Pisowski rząd zaangażował się w przerzucanie setek tysięcy
Jezus, ci ludzie to muszą być seryjni mordercy, no.
osób wyposażonych w polskie wizy. Dlatego my dziś zadajemy 5 pytań do rządu PiS. Od kiedy wiedzieliście o tym procederze, o jego skali i kierunkach tej migracji?
5 pytań.
Kto z waszych współpracowników i urzędników korzystał materialnie na przerzucie rekordowej liczby migrantów przez Polskę na polskie wizy? Gdzie jest minister Wawrzyk? Czy otrzymaliście sygnały i informacje
Został zniknięty jak przez partię w Chinach.
od państw sojuszniczych z NATO, że wśród wpuszczanych przez was setek tysięcy migrantów z Afryki i Azji było także kilkaset osób
O nie wierzę, doją tą O Jezus. No i Polska terrorystów ściągnęła do Europy, no.
podejrzewanych o terroryzm? I ostatnie. Kiedy odpowiecie na te pytania polskiej opinii publicznej? Straszyli, straszyli, a sami ich wpuścili. Referendum to kłamstwo PiS.
Już wkrótce nowy serial TVN. Sami terroryści. Sami terroryści. Giertych, inni przeciwnicy aborcji na listach PO. To nie czas na równość ludzi LGBT. Szczucie na uchodźców. Niewykluczanie koalicji z Konfederacją. Lista z tuściem Platformy wobec dyscypliny partyjnej w głosowaniach. Wyzwanie beneficjentów programów socjalnych. Homofobiczne pierdolenie Sienkiewicza z PO. Wściekła sekta Silni Razem. Powiązania z kumplami Trumpa, fundacją Adenauera, kumplującą się z Duginem? O wow! Dobra, słuchajcie, odejdźmy od tego. Zostawmy to. Zostawmy to politykom. Jezus Maria. Dobra, jakby Wiejski sobie wymyślił, że szefem MSWiA powinien być Giertych. Dziękuję, więcej nie potrzebuję. A ministrem rolnictwa Kołodziejczak. O Jesus Christ. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa i Jasiek. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK i Janek oraz kto panu tak skasztanił? Dawcy pizzy na Pomorski Ranafek, Dawid Korzeniowski, Szefo, Oraz Ewa Sadowska, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Jarosław Janik, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Jakub Dżak, Borsuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Chrysku, Marok W, Rewo, Bechanor, Cilius, Samrian, Hypatia oraz Eryk Foss, dawcy kawy, Kropster, Jaros Lublina, George Soros, Azju Robin, Adam, Heinrich, Miku 39, Exajsia, Karentifo, Proton Nowy, Tomuś, Miejscowy, Dom Ego oraz Hagnon. I wreszcie dawczynie herbaty, Arkadiusz Gumiński, Pączek The Boss, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Patimaster 3000, Miko Mąkowski, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dziliński, Czykoły, Smokidora, Dam Podkreśnik, Adrian Wlubel, Misiek, Daru, Nat, Claudine, Miriachia, XLS oraz Groten. Bądźcie szczęśliwe. Walczmy o lepsze jutro. Wspierajmy się. I uśmiechajmy się do siebie, bo warto.